Do śmierci George'a Floyda doszło 25 maja 2020 roku. Zaraz po tym rozpoczęły się protesty w Stanach Zjednoczonych, ale nie tylko. Marsze antyrasistowskie przeszły również w Niemczech, Francji, Australii, Nowej Zelandii, Polsce czy Wielkiej Brytanii. W Polsce zebrano się na przykład 6 czerwca przed ambasadą USA w Alejach Ujazdowskich w Warszawie. Dziś jednak chcemy krótko opisać to, co się działo na Wyspach Brytyjskich w ubiegłym już 2020 roku. Tam uczestnicy tych protestów wyszli masowo na ulicę, gdzie dochodziło m.in. do niszczenia pomników. Protestujący zderzyli się również z kibicami West Ham United. Kibice bronili różnych pomników, jak na przykład posągu Winstona Churchilla. Takie wydarzenia miały miejsce również w innych angielskich miastach, nie tylko w samej stolicy, w samym Londynie. 22 czerwca, kiedy miał miejsce mecz Burnley FC z Manchesterem City i w momencie, kiedy piłkarze obu drużyn klękali tuż przed pierwszym gwizdkiem sędziego na znak solidarności z ruchem Black Lives Matter, nad stadionem przeleciał samolot ciągnący za sobą napis White Lives Matter. Okazało się, że slogan White Lives Matter jest rasistowski. Nie to co Black Lives Matter. I odpowiadający za całą akcję, notabene pilot samolotu 24-letni Jack Heppel, dostał dożywotni zakaz stadionowy i w dodatku stracił pracę inżyniera w swojej firmie. Gary Lineker, słynny angielski piłkarz, skomentował tę akcję zdaniem: "Jestem pewny, że Burnley potępi to gówno". Jack Heppel z kolei napisał: "Chciałbym w tym momencie przeprosić absolutnie kurwa nikogo". Duże zamieszanie kibice, szczególnie Millwall, wzbudzili, kiedy w Anglii, przynajmniej częściowo, otwarto dla nich stadiony. Gdy tuż przed meczem z Derby County w rozgrywkach Championship piłkarze obu drużyn uklękli, zostali oni wybuczani przez fanów Millwall. Sam klub od razu wydał oświadczenie, że jest przeciwny rasizmowi i każdemu, komu udowodni ów czyn, czyli konkretnie gwizdanie i buczenie, przyklepie dożywotni zakaz chodzenia na mecze. Podobna akcja z wygwizdaniem miała miejsce również na przykład na stadionie Colchester. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o całej akcji z Black Lives Matter. Jesteśmy bardzo ciekawi waszych opinii na ten temat. Przy okazji zachęcamy Was do zostawienia suba na naszym kanale, a tych, którzy jeszcze nie sprawdzili podcastu Millwall, serdecznie zapraszamy. Pozdrawiamy.